Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji końcowej Warszawa Wschodnia. Informujemy, że na stacji Warszawa Wschodnia można przesiąść się do pociągu w kierunku stacji Grodzisk Mazowiecki, Sulejówek Miłosna, Wrocław Główny, Warszawa Lotnisko Chopina, Otwock, Białystok, Pruszków, Mińsk Mazowiecki, Olsztyn Główny. Osoby przesiadające się prosimy o zwrócenie uwagi na informacje stacyjne. Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagażu i rzeczy osobistych oraz zachowanie ostrożności. Dziękujemy za podróż z P K P Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia. Ladies and gentlemen, we approaching Warszawa Wschodnia Terminal Station. Please be informed at the Warszawa Wschodnia Station you can change the train to Grodzisk Mazowiecki, Sulejówek Miłosna, Wrocław Główny, Warszawa Airport, Dęblin, Błonie Stations. The passenger of the train, please be reminded to pay attention to information provided at stations. Passenger while leaving the train, please be remembered to, to take your luggage and personal belongings at the caution. Thank you for choosing P K P Intercity. We wish you a pleasant stay and see you again.